Witam we wtorek i dzisiaj kolejny piękny dzień. Ja wykopałam topinambur. Nie cały, tylko ten, co rósł tam przy sąsiada garażu. I mam go mniej więcej tyle. A tutaj mam tą moją dynię piżmową, wreszcie też ją wzięłam. Więc pomału trzeba sprzątać w ogrodzie. Zwłaszcza kiedy jest taka piękna pogoda. Zobaczcie na Auguścika. Próbuję dosięgnąć do karmika. Przed chwilą cała trójka tu siedziała. Ali, Auguścik i Gaduła. I patrzyli, jaka ptaszki tutaj sobie dziubią. Gaduła znowu gdzieś poszedł. Tylko sobie znane miejsce. Się lubi tak rozłazić dziad jeden. No tu macie jeść, a nie biedne ptaszki straszyć. Nic, poczekam, aż te wszystkie liście spadną i zacznę tu zbierać do tych worków papierowych. Ale dalej jest tak pięknie. Naprawdę to drzewo zachwyca tutaj. Kiedyś dostałam od jednego dziecka taką maskę z gliny, którą zrobiło. Znaczy to była dziewczynka, którą zrobiła. I zobaczcie, teraz wisi tutaj u mnie na drzewie. Begonie jeszcze nie zmarzły. No bo wiadomo, tu trochę jest pod dachem. I te jeszcze mi kwitną. Więc fajnie, bardzo późno w tym roku. Ale igły spadają. Taki szelest jest. Muszę chyba zdjąć wreszcie z <laughs> te literki z urodzin Patryka. To już było w sierpniu. No i ten bluszcz jeszcze jako tako. O, nawet tutaj zakwit. Wow. Ale mam brudne ręce. No i tak, jesień w ogrodzie. Ale cudne jest tutaj to światło teraz. I te kolory takie różnorodne. A wy co, czekacie na ptaszki, tak? Niedawno sprzątałam w altanie i znowu się zrobił bałagan. Dolałam trochę wody do jacuzzi.
I dołożyłam też takiego kondycjonera, ale woda jest czyściutka. Trzymamy ją tak trzydzieści sześć i pół stopnia, czyli w temperaturze ciała. Teraz, jeśli jeszcze nie jest tak zimno na zewnątrz. No ale zobaczcie, ile tych liści. Normalnie masakra. A tutaj moje turki już dogorywają. Te pokrzywki już zginęły. Powiem wam, że ja lubię zapach turków. Nie, nie wszystkim się dobrze on kojarzy, a mi się jakoś tak kojarzy z Polską, z ogrodem. Bardzo fajne są. I moje chabry. Zobaczcie, jak się jeszcze biedaki tutaj trzymają. A tu podokładałam różnych sztucznych kwiatów wczoraj. Chodź tu, Łazęgo. Chodź, trytki dam. Chodź. Jak wcinają. A ty, Auguścik, co? Tobie nie dali? Daj tu Teddy Auguścikowi. Auguścik nie taki zainteresowany. Ale pięknie jest, jest osiemnaście stopni. I tak właśnie w sam raz. Jeszcze pewnie jeden z ostatnich takich wieczorów tutaj w ogrodzie. Zawsze się zapala to światło i mi tutaj efekt rujnuje. Zi kupił maluchom nowy stojak. Nie wiem, jak to się w Polsce nazywa. U nas się nazywa Entertainment Center for Cats. Czyli tak jakby centrum rozrywki dla kotów. Widzę, że duże koty jakoś nie są zainteresowane, ale maluchy na pewno będą. Tediczek jak ogląda coś nowego, więc musi ten komputer wywalić. Ja w ogóle ten pokój już mam malować. Tak się zabieram, bo przecież ten żółty kolor jest okropny. Kiedyś był modny, ale już dawno nie. Malowanie to jest coś takiego, że gada się o tym miesiącami, a później w zasadzie dzień, dwa jest zrobione. Tylko najgorzej się zabrać. Ale ty, Oli, jesteś piękny kotek. Naprawdę udał się ten kotek bardzo.
Bardzo się udał ten kotek. Tak bardzo się udał nam ten kotek. No. Takie kochane to jest małe. A mała to dzikuska. A u nas dzisiaj z kolei taki typowo jesienny dzień. I trzynaście stopni i pada. Więc wreszcie jesień. A malutka widzę, że tutaj lubi bardzo. Sama sobie wskoczyła. No i zobacz, dzióbku, jak fajnie. Coś nowego. Witajcie w czwartek, już w zasadzie pod koniec dnia. Ja dzisiaj nie dodawałam żadnego filmiku, bo cały dzień mi upłynął w zasadzie na sprzątaniu, na ogarnianiu wokół domu. Umyłam całą werandę, pomyłam okna. Zobaczcie, jak teraz fajnie jest tutaj. Ale miałam niezły challenge, żeby z drugiej strony to okno umyć, ponieważ jest dosyć wysoko. Musiałam na drabinę wchodzić. Ale z pomocą Zi, który trzymał drabinę, jakoś daliśmy radę. I mały Oli tutaj. I co powiesz, mały? Jak ci się mieszka? A koleżanka gdzieś biega w kuchni. No, mleczko popiłem i jestem happy kotek. Tylko strasznie ściągają tutaj te dywaniki. Co przyjdę rano, to te dywaniki są na podłodze. No, twoje mleczko. Lubisz mleczko, nie? Pyszne mleczko. Dzisiaj było w sumie fajny dzień, żeby robić koło domu, dlatego że nie za gorąco, ale tak było chyba tylko dziesięć stopni. Aczkolwiek ja w krótkim rękawku, no bo cały czas miałam energię, bo cały czas się ruszałam. Jutro muszę pościnać różne rzeczy, tak jak te stare piwonie w ogrodzie. Kupiłam worki na liście, także będzie już pomału można je zapełniać. Z drzewa sąsiada przez kilka dni spadło naprawdę dużo liści. Ale to drzewo u sąsiada obok jeszcze ma dużo liści. Skaranie boskie z tym grabieniem. U nas w sumie miasto zabiera te liście i są wyznaczone daty. Tyle, że trzeba to wszystko zgrabić i dać koło krawężnika, co jest trochę upierdliwe, A do tego jeszcze jest tak, że czasami ktoś zaparkuje i oni jak jadą, to nie mogą tych liści zabrać, także to jest wkurzające, więc ja wolę już kupić worki, pozbierać te liście, wystawić, kiedy jest zbiórka. I tak. Ale czyste to okno, wow. A malutka wszędzie za kitkiem. Nie odstępuje na krok. Tak, wujek Kitek jest cudownym ojcem. Przybranym. Wszyscy chcą być z wujkiem. Chodź ty mały dzikusie. A malutka cały czas się ludzi boi. Już tyle czasu. Co tobie się stało, dzióbku? Czy ktoś ci krzywdę zrobił, dzióbku? Przez ten koci stojak musiałam poprzestawiać o gitary tutaj z. A ty co? A ty co, maluchu? Nie siedzisz tam z wujkiem i z Koko? I proszę, jak wujek i Koko sobie razem tu siedzą. Co? Czemu ty się nas boisz? A kotków nie? Ale nas tak? Kto ci coś zrobił, malutka? Ale mruczy. Ale mruczysz. No pięknie. Dobra, dziewiąta godzina. Puszeczka. A ty, maluch, przecudnie wyglądasz, tak jakbyś był w jakimś studiu fotograficznym. Na tym tle, na tym kocyku. No przecudny. Chodźcie, dzieciaki. Proszę bardzo, puszeczka. Chodź, mała. No. Wcinajcie, wcinajcie. Koko mała. No i wszędzie z wujkiem Kitkiem. No i taka pogoda w piątek. Przed chwilą miałam premierę mojego filmiku halloweenowego, więc jeśli jeszcze ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam, bo wydaje mi się, że wyszedł naprawdę fajnie. A jeśli ktoś nie ma czasu, to zapraszam na szybkiego reelsa halloweenowego na moim Instagramie anita kropka beata kropka vlog. Malutka jak wcina.
Kitek wcina jedzenie malutkie, a malutka wcina jedzenie dorosłych kotów. O. No więc jest tak pięknie, ale jest dosyć zimno, bo tylko osiem stopni. I jak wstałam rano, to widziałam, że na dachu był szron. Niestety. Ale maliny nadal są, zobaczcie. Gaduła też jest, macha tu mi ogonem. Ty chcesz wyjść, tak? Zaraz cię wypuszczę. Zobaczcie, ta malutka próbuje ssać wujka Kitka tak jak mamę. Dziubeńku malutkie, ja tobie zaraz mleczko dam, kochanie. Jejku, zobacz Kitek. Nigdy tego nie widziałam, żeby kotek ssał kotka płci męskiej. Oh my god, biedactwo. Już zaraz dam mleczko, już zaraz dam. I zobaczcie, jakie znowu scenki. Malutka cały czas myśli, że Kitek to jest jej mama. No coś się zniecierpliwił teraz. No tak, no bo jakby ktoś cycka komuś tak ciumkał, no to nic dziwnego, Kiciuś. Mała nie chce się odczepić. Zobaczcie, jakie ma błyszczące futerko. I jaka czysta szyba jest. Malutka, biedna, ona w jakiś sposób straciła mamę, czy mama ją straciła, nie wiadomo. I ona jest jeszcze za młoda. <laughs> Kiciuś, co ty robisz z nią? Ona jeszcze jest malutka i tak chce do mamy, biedactwo. Ale nie możesz tak Kićka tutaj wysysać. Mleczko masz tutaj w miseczce. Ale to są takie bezcenne scenki, naprawdę. U nas dzisiaj jest ładnie. Sobota, ja porobiłam trochę w ogrodzie. Pościnałam różne takie suche badyle. I będę musiała zacząć jutro ładować te liście. A ty co, kochanie malutkie? Ty już się tak nie boisz, nie? Ty już pomalutku, pomalutku. To ma taką zabawkę wiszącą. Pomalusieńku, tak. Ale mruczy, kochana. Dzióbku malusieńki. A tu macie fajnie w tym słoneczku na tym oknie, naprawdę. Bardzo fajnie. Zobacz, jak idzie. Zobacz, jak idzie do ciebie.
A Olego nie ma, bo Oli pojechał z panem na wycieczkę na kilka dni. Pojechali na północ, także została malutka, ale Kitek bardzo fajnie jej dotrzymuje towarzystwo. Ależ to małe jest też zaczepne. Cudny, słoneczny dzień. Dzisiaj mija rok, od kiedy poszliśmy w pracę na strajk. Jak ktoś nie zna tematu, to strajk trwał cztery miesiące i przez to dostaliśmy taką ofertę, żeby zrezygnować z pracy, jak ktoś chce, z wyprawką, albo iść pracować do drugiego biura. Więc wszystkie wzięłyśmy tą pierwszą opcję. I do tej pory biuro jest zamknięte. To, w którym chcieli, żebyśmy pracowały, bo nie mogą znaleźć ludzi do pracy. No to małe, jak zaczepia. Dobrze, że wszystkim pazury obcinaliśmy ostatnio, bo mógłby Kitek ją uszkodzić. Jej też obcięliśmy na samym początku. A te dziuby. No co, no co? Teraz ty mnie pogryź, ale ty tylne masz ostre, dzióbku. Przednie masz obcięte, ale tylne masz ostre bardzo. No i zobaczcie. Ej, teraz Kiciuś. Troszeczkę mniej. Ej, uważajcie. Ty też już cierpliwość tobie się czasami kończy. Ale piękne słońce. Ale ty ślicznie wyglądasz, maluszku. Ty tylko będziesz maluszkiem przez krótki czas. Takie białe wąsy, jak i Kitek. Prawie jak twoja córeczka by mogła być. Tak samo jak Oli mógłby być syneczkiem. A u nas w nocy już był mróz. Normalnie rano już była zamarznięta woda.
W tych doniczkach. Ale ja wczoraj, które mogłam kwiaty, powkładałam do domu, na przykład tą begonię. Ona normalnie wisi w gazebo. Już też taka biedna. Schowałam, a resztę roślin pozakrywałam. Więc chyba mi przeżyły. No przeżyły raczej. Tu krzywo. Ładnie kwitnie jeszcze ta pelargonia. Więc dzisiaj muszę zrobić to samo, bo chyba dzisiaj będzie też minus jeden. Ale później patrzałam i już ma być plusowo w nocy, dosyć ciepło przez następne dwa trzy tygodnie. Więc może jeszcze te przeżyją, już słabo tak wyglądają. Te też spróbowałam okryć i jakoś tam przeżyły. No wiecie, to już jest taka walka z wiatrakami, nie? I zobaczcie, jak to drzewo już jest łyse. No i takie piękne popołudnie. Gadułka, nie wychodzisz teraz, bo ja muszę wyjść. Także sorry, kotku, byłeś trzy godziny dzisiaj. Zauważyłam, że paprocie miały tu taki jakby kwiat paproci. Nigdy tego nie widziałam wcześniej. I zgooglowałam i to jest właśnie, to są jakieś liście zarodnikowe czy coś w tym stylu, ale niektórzy to nazywają kwiatem paproci. Także widzę, że im tutaj dobrze było. No i już od poniedziałku mają zaczynać tutaj murować. Więc już nie będzie tych napisów wreszcie.